Cześć Michał, tutaj Patryk. Mam następne pytanie dla Ciebie razem z Kasią i przed chwilą Ci wysłałem w załączniku trzy dokumenty. Pierwszy dokument to jest Masterproof Els van Belle, drugi samenvatting Patryk i tłumaczenie strony 40-46. Teraz na chwilkę omówię, co to wszystko jest i jakie są moje pytania do Ciebie. Masterproof Els van Belle to jest Els to jest dziewczyna, która zrobiła swoją pracę dyplomową na temat badania doktorską, na temat badania efektywności coachingowej metody, która się nazywa Release, którą ja razem z Kasią stworzyliśmy. I zrobiła badanie uniwersyteckie oraz ankiety, które za chwilę omówię. I wyniki tego są właśnie ujęte po niderlandzku w tym PDF-ie Masterproof Els van Belle. Jednak, tak jak należy uniwersytetowi, to jest znany uniwersytet w Belgii, wydaje mi się, że w sposób, jaki oni ujęli wyniki, że on nie jest dokładnie taki, jaki mógłby być. To znaczy, przedstawili wyniki bardzo negatywnie, a wydaje mi się, że w danych, w oryginalnych wynikach badań jednak można znaleźć kilka pozytywnych rzeczy, które byśmy chcieli się dowiedzieć. Oczywiście wydaje mi się, że tak jest też, że to dlatego, że to jest renomowany uniwersytet belgijski. Metodę, którą stworzyliśmy, jest całkowicie nowa metoda coachingowa. Oni bardzo dobrze wiedzą, że jakkolwiek nawet trochę potwierdzą, że coś w tym działa, to wtedy natychmiast to pójdzie do prasy, a ponieważ nasza metoda jest troszeczkę spirytualna, nie jest 100% już sprawdzona przez tysiące i tysiące ludzi na całym świecie, Uniwersytet Belgijski nie może sobie pozwolić, żeby cokolwiek pozytywnego o tym napisać. Więc pytanie dla Ciebie jest, żebyś zerknął na te wyniki i żebyś znalazł coś bardziej pozytywnego, dlatego że chcielibyśmy, żeby to służyło dalszym badaniom, żebyśmy coś mogli z tym zrobić. Więc w drugim pliku samenvatting Patryk ująłem kilka grafików, które zobaczysz tutaj na przykład, i gdzie ująłem wyniki z tabeli numer 3, którą za chwilę będę Ci tłumaczył. Te cyferki, które widzisz tutaj, je wrzuciłem w te grafiki, tak żeby można było zobaczyć, wizualnie, jak się te zmienne i wyniki zmieniają. Potem trzeci plik, który Ci wysłałem, to jest tłumaczenie przez Google'a zrobione z niderlandzkiego na angielski strony 40 do 46 z pracy. No i może Ci to posłużyć temu, że te strony, one są najważniejsze, gdzie jest napisane wyniki i mam kilka konkretnych pytań do tego, co jest ujęte w tym. Teraz dwa najważniejsze pytania są, co według Ciebie można pozytywnego powiedzieć o zmiennie, która się nazywa zelfwaarde, to jest pewność siebie, oraz co można powiedzieć o wyniku, który znajdziesz, na chwilę Ci to tutaj odszukam. O, tutaj to ująłem w notepadzie, dlatego że mi się Word całkowicie zawiesił. Chodzi to o wyniki, ile ludzi znalazło pracę w tym badaniu, z wynikami 14,7 i 17%. Dobrze, na chwilę Ci powiem, co to było za badanie i co robiliśmy dokładnie. Więc Kasia i ja stworzyliśmy metodę, która się nazywa Release. Jest to coachingowa metoda, która polega na tym, że zamykasz oczy i przez 20 minut wizualizujesz sobie pewne rzeczy. No, teraz jak ta metoda działa, to nie jest do rzeczy. W każdym razie jest to coachingowa metoda, którą możesz sobie używać sam jako rodzaj medytacji przez 20 minut i ta metoda Ci pomaga w osiągnięciu szybciej celów lub powiększenia pewności siebie. Teraz razem z uniwersytetem znaleźliśmy grupę ludzi bezrobotnych, którzy nie mają pracy dłużej niż 12 miesięcy, więc więcej niż rok są bezrobotni. I takich ludzi, którzy uczestniczyli w tym badaniu i którzy używali metody release przez 2 miesiące, każdego dnia przez 20 minut, ich było 34. N równa się 34 w experimentele conditie, to znaczy, że to są ludzie, którzy w eksperymencie brali udział i używali metody release przez 2 miesiące. Controle conditie to jest grupa osób 47, którzy też byli bezrobotni dłużej niż przez rok, ale jest to inna grupa ludzi, która w tym samym czasie jak grupa experimentele conditie była badana, controle conditie nie używali metody release, ale te same zmienne były badane u nich.
Teraz też jest ważne, żeby wiedzieć, co to jest T1, T2 i T3. T1 to są wyniki na podstawie z tych zmiennych, tak jak pewność siebie, efektywność szukania pracy i tak dalej. Wyniki tuż przed zaczęciem używania metody coachingowej release. T2 to jest moment mniej więcej 4 tygodnie po rozpoczęciu używania metody, a T3 to jest 4 miesiące po rozpoczęciu całego badania. Więc T1 jest dzień 0, T2 jest 4 tygodnie później, T3 jest 3 miesiące później po T2 albo 4 miesiące później po momencie T1. W tabeli numer 3 zobaczysz różne zmienne, tak jak zelfwaarde, to jest pewność siebie, efektywność szukania pracy jest to drugie, autonome motivatie jest autonomiczna motywacja, żeby znaleźć pracę, gecontroleerde motivatie jest kontrolowana motywacja, żeby znaleźć pracę. Sam nie rozumiem za bardzo, co to jest, ale jest to ilość jakichś tam zmiennych pytania, które na podstawie tego stwierdzali. Jobzoekgedrag to jest zachowanie szukania pracy, jobzoekintentie to jest intencja, żeby szukać pracy. Lichamelijke gezondheid oznacza fizyczne zdrowie i psychisch welzijn to jest psychiczne zdrowie. Teraz wyniki pytania, które ci ludzie dostawali w momencie T1, T2 i T3 są ujęte całkowicie pod koniec pracy, więc w PDF-ie pracy zobaczysz tutaj wszystkie pytania, które dostali i wszystkie te zmienne były badane na skali od 1, całkowicie się nie zgadzam, do 5, całkowicie się zgadzam. No i kilka tutaj było zdań na temat szukania pracy, pewności siebie i na tej skali ludzie potwierdzali, czy mają bardzo niską pewność siebie, czy bardzo wysoką pewność siebie. Teraz w tej tabeli są ujęte wszystkie wyniki z grupy, która używała release, było 34 osoby, z grupy, która nie używała release, było 47 osób. Teraz uniwersytet mi powiedział na początku, że żeby wyniki były statystycznie do potwierdzenia, to musiałoby być co najmniej 40 osób, które by używało release. W tym przypadku nie udało nam się ich uzbierać. Więc dlatego wydaje mi się, że w wynikach tej pracy uniwersytet pisze, że nie można potwierdzić efektywności działania metody release.
Wydaje mi się, że to jest szczególnie z powodu, że było tylko 34 zamiast minimalne 40 osób, które uczestniczyło w tym badaniu, ale nie jestem 100% pewny. I chciałbym, żebyś to właśnie zobaczył, czy to jest z tego powodu, czy po prostu metoda nie działa na podstawie tych danych. Teraz, co ująłem w pliku PDF-ie, który Ci wysłałem po niderlandzku, to jest wykres graficzny na podstawie kilka zmiennych, które znajdziesz w tabeli numer 3. Więc na przykład na stronie czwartej znajdziesz, że w tej tabeli zrobiłem wykres zmiennej zelfwaarde. To jest pierwsza zmienna tutaj. I co ja zrobiłem, to po prostu wrzuciłem wykres te cyferki 3.57, 3.86, 3.93 i widać, że to jest 3. Tyle i tutaj 3.93 tutaj na końcu. To jest niebieska linijka, ludzie, którzy używali release. Czerwona linijka to jest na wykresie ludzie, którzy nie używali release. Na początku, po 4 tygodniach, po 4 miesiącach. Teraz co jest właśnie ciekawe, to jest to, że pewność siebie wzrasta u ludzi, którzy nie używali release. I to jest bardzo dziwne, ale no cóż, no, zdaje się, że tak wyszło, ale później w badaniu pewność siebie pozostaje taka sama. Uniwersytet pisze, że i znajdziesz to w tłumaczeniu w pliku, który ci przesłałem, uniwersytet pisze, że różnica między tymi zmiennymi nie jest significant, jak się mówi?
Znacząca.
Nie jest znacząca. Ale ja ciekawy jestem, w jakim stopniu nie jest znacząca, albo w jakim stopniu jest znacząca. Możliwe, że statystycznie, dlatego że jest 34 osoby, które uczestniczyły tylko w release, że nie jest znacząca bardzo, ale może jest, czy ja nie wiem, czy jest takie pojęcie, 80% znacząca. Albo można może powiedzieć, że pomiędzy okresem 4 tygodni do 4 miesięcy znacznie jednak pewność siebie wzrasta u grupy, która używa release. Właśnie takich jestem ciekawe rzeczy, co ty mógłbyś pozytywnego powiedzieć i z jakiego powodu ta różnica jest znacząca albo nieznacząca, a jak nie jest znacząca, no to na ile nie jest znacząca?
To jest pierwsze pytanie. O właśnie zmiennej pewności siebie. Teraz drugi na początku wynik, który jest ciekawy, który chciałbym wiedzieć, to jest to, że na chwilę odszukam to. To jest wykres na stronie 7, ilość ludzi, którzy znalazła pracę. Więc oczywiście, ponieważ to są bezrobotni, na początku badania nikt nie miał pracy. Ludzi, którzy używali release i którzy nie używali release, 0% posiadał pracę. Potem właśnie tutaj te 14.7, możesz to znaleźć tutaj na tej grafice, to jest to, że po 4 tygodniach się okazało, że ci, którzy nie używali release, że 17% z nich, 17% z 47 osób znalazło pracę. I że 14,7% z ludzi, którzy używali release, znalazło też pracę. Teraz co jest ciekawe, co jest też logiczne według mnie, co nie jest napisane w pracy, to jest to, że po używaniu 4 tygodni metody coachingowej release i dzięki wprowadzeniu w życie tych rzeczy, które właśnie się człowiek sobie uświadomił przy używaniu metody release, nie jest możliwe, żeby znaleźć pracę w 4 tygodniach, dlatego że z tą nową świadomością trzeba wysłać życiorys w Belgii. No, ten proces trwa co najmniej 2-3 miesiące. Więc ci ludzie, którzy po 4 tygodniach znaleźli pracę, według mnie, w obu przypadkach, ci co używali release i ci co nie używali release, to jest wynik ich wysiłków, zanim zaczęli cały ten projekt release. Więc według mnie można by było stwierdzić, że punkt wyjścia po 4 tygodniach jest wciąż, albo powinien być taki sam prawie. A to, co te prace, które ci ludzie znaleźli, czy 14,7 albo 17%, to tak faktycznie można zawdzięczyć ich akcjom, które podjęli, zanim rozpoczęli używanie release 4 tygodnie wcześniej. Teraz, co jest ciekawe, to jest to, że po 4 miesiącach, albo po 3 miesiącach po tych 4 tygodniach, wciąż 17%, która nie używa metody release, wciąż tyle samo procent znalazło pracę. Więc nie widać wzrośnięcia efektywności albo osiągnięcia pracy u ludzi, którzy nie używali release.
Ale za to u ludzi, którzy używają release, widać wyraźnie, że u nich efektywność, no nie efektywność, tylko znalezienie pracy znacznie wzrosło, dlatego że wydaje mi się, że 23% ich znalazło pracę. Tak, 23,5% z osób, którzy używali release w porównaniu z sytuacją 4 miesiące wcześniej znalazło pracę. Według mnie to jest różnica 8,5%, że według mnie, jak ja to czytam i widzę, to według mnie dzięki release ludzie, którzy używają release, mają 8,8% większą szansę, żeby znaleźć pracę. Ale właśnie ciekaw jestem od Ciebie, to jest właśnie to drugie pytanie, czy Ty to możesz potwierdzić na podstawie danych w tabeli numer 3. Też czegoś, co ja nie rozumiem, to jest, co to znaczy to SD, to punkt 86 i tak dalej, to nie rozumiem, co to jest i co to znaczy. Również nie orientuję się w pracy, jak oni piszą o wynikach, takie rzeczy tak jak T w nawiasie równa się punkt 72, P równa się punkt 474, takie rzeczy. Tego ja nie rozumiem, co to oznacza. W każdym razie na stronie 43, tutaj liczę tę stronę, na stronie 43 znajdziesz opis wyników pewności siebie razem z wszystkimi tymi statystycznymi danymi. Więc zerknij na to i ciekawy jestem, co twoje są wyniki i co z tego stwierdzasz. Na stronie 42 w tabeli numer 4 też znajdziesz różne takie dziwne znaczki dla mnie i ciekawy jestem, czy coś ci to pomoże, żeby stwierdzić. Więc to są takie dwie rzeczy, które jestem ciekawy i które chciałbym się dowiedzieć. Według mnie, więc pytanie jeden, pewność siebie u ludzi, którzy używają release, znacznie wzrasta, szczególnie jak się to widzi na tym grafiku tutaj, no to znacznie wzrasta u ludzi pewność siebie, jak używają release. I dwa, ludzie, którzy używają release, tak faktycznie na tym grafiku wydaje mi się, że szybciej i łatwiej znajdują pracę. Ale chciałbym wiedzieć od Ciebie, dlaczego uniwersytet napisał, że nie różnią się te dane znacznie. I co moglibyśmy jednak pozytywnego o tym powiedzieć. Na innych stronach zobaczysz inne dane.
które też wrzuciłem w wykres. No i ciekawy jestem, co o tym myślisz przy okazji, ale najważniejsze są te dwa pytania, które dotąd mieliśmy. Na tej stronie ostatniej, tutaj na stronie 8 w moim podsumowaniu, to podsumowałem wszystkie dane razem. Nie wiem, czy to można tak robić, czy nie, ale w każdym razie jak się podsumuje wszystkie dane razem, to ludzie, którzy nie używają release, wszystkie zmienne razem, ich oceny idą w dół, a przy przypadku release wszystkie idą do góry. Ciekaw jestem, czy ty o tym myślisz, czy to można tak robić, czy nie, czy można tak podsumować wszystko razem, czy nie. No wydaje mi się, że Kasiu, jeszcze masz jakieś pytania? Nie? Wszystko jest jasne? Dobrze. No gdyby coś było, no to dzwoń do nas i no i dziękuję za pomoc.